On go nie widział, il ne l'a pas vu. Nie dawaj mu go. Ne le lui donne pas. Jeśli sami nie potrafilibyście stworzyć takich zdań, jeśli mielibyście z nimi problem, a szczególnie jeśli przeraża was sama kolejność, sam szyk tych odpowiednich słów, to ten film jest zdecydowanie dla was. Ja jestem Szymon, a kanał Języki Proste. Zapraszam. Oczywiście zaczynamy od samego początku, od najprostszych rzeczy, jakie wpadają do głowy, ale dobrze, żebyście przynajmniej powtórzyli sobie odmianę czasowników. Link do filmu o odmianie regularnych czasowników jest teraz w rogu, a także w przypiętym komentarzu, do którego zawsze zapraszam. Weźmy na początek jakiś czasownik, niech to będzie voir. Oznacza to widzieć. I dobrze jest też zaznaczyć, że jest to jeden z tych czasowników, po których od razu pojawia się jakaś kontynuacja. Możemy napisać w skrócie voir quelqu'un albo voir quelque chose, widzieć kogoś, widzieć coś. Jeśli tak będziecie zapamiętywać czasowniki, to o wiele prościej przyjdzie wam tworzenie zdań. Je vois mes voisins. Oznacza to widzę moich sąsiadów. I zacznijmy właśnie od takiego bardzo prostego, e, podręcznikowego zdania. We francuskim oczywiście zawsze, kiedy mówimy o jakiejś czynności, to na samym początku musimy powiedzieć o tym, kto tę czynność wykonuje, w przeciwieństwie do polskiego. My powiemy widzę sąsiadów, a oni dosłownie ja widzę. My sobie będziemy tego wykonawcę czynności zaznaczać na szaro, jako że on tam zawsze jest, zawsze na początku i tam nie czyha na nas żadna pułapka. Od początku aż do końca. Voir to oczywiście czasownik, dlatego zaznaczymy go właśnie takim kolorem, a mes voisins tutaj jest tak zwanym dopełnieniem, czyli co widzimy? Sąsiadów. Okej, niech tak zostanie. Wprowadźmy teraz pierwsze komplikacje. Niech to będzie przeczenie. Już na początek pewna podchwytliwość, bowiem we francuskim przeczenie hmm, jest, moglibyśmy powiedzieć, podwójne. A więc znajduje się zarówno przed, jak i po czasowniku. I dobrze jest to zapamiętać, właśnie to słowo czasownik, bo jeśli zapamiętacie właśnie tę prostą rzecz, to nigdy nie będziecie mieli z tym kłopotu. Skoro wiemy już i sobie to wspaniale zaznaczyliśmy kolorem, że czasownikiem jest to voir, to wiemy już, że pierwszą część postawimy przed, a drugą za tym właśnie słowem. Powiemy zatem je ne vois pas mes voisins. Nie widzę moich sąsiadów. Jeśli mielibyście do czynienia z innym przeczeniem niż ne pas, bo we francuskim tych przeczeń trochę jest, zasada jest ta sama. Na przykład nie widzę nikogo, je ne vois personne, a więc pierwszy człon przed, a drugi po.
No to zostawmy na razie przeczenie, to tyle i przejdźmy do zaimków. To słowo może być niezbyt miłe dla ucha, ale mam nadzieję, że zobaczycie, że to nie jest nic trudnego również. Zacznijmy może od takiego czasownika. Se comporter. Jest to zwyczajny czasownik regularny, ale ma tę cząstkę se. My przetłumaczylibyśmy to na zachowywać się. No właśnie. I to se, czyli nasze się, jest przykładem zaimka, konkretnie zwrotnego, jeśli chcecie to zapamiętywać, ale nie musicie, bo zasada tyczy się wszystkich, co zresztą zaraz zobaczycie. Gdybyśmy chcieli powiedzieć zachowuje się dobrze, czyli również stworzyć najprostsze zdanie, to powiemy je me comporte bien. Oczywiście Francuz przeczytałby to znacznie szybciej, my róbmy to powoli i wyraźnie na potrzeby ćwiczenia. No i jak widzicie, to se zmieniło się w my. No właśnie, w języku polskim się nie ulega zmianie, zawsze brzmi tak samo, we francuskim niestety się zmienia. Jeśli tego nie znacie, teraz na ekranie macie wszystkie te formy. Zróbmy drugie zdanie. Zachowujesz się dziwnie. Tu te comportes bizarrement. Co tu jest do zapamiętania? Również jedna rzecz. A konkretnie taka, że zaimek będzie sklejony z czasownikiem. Będzie się znajdował tuż przed nim i nigdy go od niego nie rozłączymy. Nawet przeczeniem. I jeśli to zapamiętacie, że właśnie ten zaimek jest sklejony z czasownikiem i nie rozdziela go nic, no to też wam się to nigdy nie powinno pomylić. Nie wszystkie zaimki to te zwrotne, a więc nasze się, ale zasada jest ta sama. Na wszelki wypadek jednak powiedzmy też o nich, czemu nie? Dalej mamy zaimki tak zwane dopełnienia bliższego. Nazwa trochę przydługawa, natomiast zachowanie tych zaimków niezwykle proste. Jeśli macie jakikolwiek czasownik, po którym właśnie od razu coś wstawiamy, tak jak w słowie, o którym już dzisiaj mówiliśmy, czyli voir, to śmiało możecie tych zaimków użyć, tak aby nie musieć używać pełnej nazwy, na przykład tego kogoś, kogo widzicie. Zamiast powiedzieć widzę moich sąsiadów, możecie zatem powiedzieć widzę ich. Możemy powiedzieć też widzę ciebie. To są właśnie zaimki dopełnienia bliższego w języku polskim. A we francuskim macie je teraz na ekranie, na wypadek jeśli ich nie znaliście. A zasada jest ta sama. Ona go widzi, elle le voit. Widzimy was, nous vous voyons. I oczywiście wciąż są sklejone. Analogicznie mamy też zaimki dopełnienia dalszego. Skoro bliskie tyczyły się tego czegoś, co było od razu po czasowniku, to te dalsze tyczą się tego, co zanim nastąpi, ma jeszcze coś, tak zwany przyimek. Na przykład téléphoner, dzwonić do kogoś, à quelqu'un. A no właśnie, skoro dajemy tam coś więcej, skoro nie pojawia się od razu, to również możemy to zamienić na zaimki. Niektóre są te same, inne lekko się różnią. Jeśli ich nie znacie, macie je teraz na ekranie. A zasada oczywiście ta sama. Dzwonię do ciebie, Je te téléphone. Dzwonimy do nich. Nous leur téléphonons. Oczywiście wciąż jest to sklejone z czasownikiem, pojawia się tuż przed nim. Pamiętajcie, że te zaimki my, ty, sy, a zresztą wszystkie teraz macie na ekranie, ulegną skróceniu wtedy, kiedy następujące po nich słowo zaczyna się od samogłoski. No i to jest cała zasada. Mamy też we francuskim takie zaimki jak on oraz i. To jest nieco bardziej skomplikowany temat, kiedyś bardzo chętnie o tym nagram film, kiedy znajdzie się na kanale, to link do niego będzie teraz w rogu, a także w komentarzu. A przedstawiam je dzisiaj po to, aby pokazać Wam, że i tu zasada się nie zmienia. I to kończy nasz temat zaimków. On jest z tego dumny? Il en est fier. Skoro czasownikiem jest słowo est, to ten zaimek on będzie właśnie przed nim i będzie z nim sklejony, to znaczy nic go nie rozłączy. Ona w to wierzy? Elle y croit. I co wy na to, że cała teoria już za wami? Niby to wszystko, ale przecież może tak się zdarzyć, że będziemy mieli zarówno przeczenie, jak i będziemy chcieli użyć jakiegoś zaimka. Albo będziemy chcieli użyć dwóch zaimków. Albo zarówno przeczenie, jak i dwóch zaimków. Tak też może być. O tym powiedzmy sobie w dalszej części filmu i zróbmy to na zasadzie wyzwania. Niech wyzwaniem pierwszym będzie właśnie to przeczenie plus zaimek, czyli występowanie obu tych sytuacji, o których już sobie powiedzieliśmy. Przypomnijmy sobie sedno tego, czego się dowiedzieliśmy. Jeśli występuje przeczenie, to znajduje się przed i po czasowniku. A z kolei jeśli pojawia się zaimek, to jest przed czasownikiem i jest z nim sklejony, czyli przeczenie go nie rozerwie. No i tak naprawdę to już wszystko. I jeśli chcecie przekonać się, czy dobrze to rozumiecie, to zapraszam do ćwiczenia. Dla ułatwienia użyjmy tych czasowników, które pojawiły się w przykładach. Nie zachowujemy się dobrze. Nous ne nous comportons pas bien. A więc czasownik jest sklejony z tym zaimkiem, w tym przypadku zwrotnym nous, a przeczenie jest przed i po. Nie rozdziela nam tej pary. No to dalej. On mnie nie widzi. Il ne me voit pas. W tym przypadku zaimek dopełnienia bliższego bez kłopotu. Nie dzwonię do niego. Je ne lui téléphone pas. I na końcu te trudniejsze. On nie jest tego pewien. Il n'en est pas sûr. On jest sklejone z czasownikiem być, a przeczenie jest przed i po, ale ne, tak jak już sobie wspomnieliśmy, uległo skróceniu, tak jak się to może zdarzyć.
A więc występowanie przeczenia i zaimka w środku zdania już nie stanowi dla Was kłopotu. No to co wy na wyzwanie numer dwa? Tym razem zmierzmy się z sytuacją, jaką są dwa różne zaimki. Zasada jest bardzo logiczna, jak to bywa we francuskim języku. Po prostu mamy z góry ustaloną pewną kolejność, w jakiej muszą być ustawiane te słowa i to wszystko. Wygląda to następująco, trochę jak taka flaga i jak to zapamiętać? Zapamiętajcie, że te słowa, które są zawsze pierwsze, to te, które, jak już zauważyliście, nie zmieniają się, zawsze są takie same. Następnie zaimki dopełnienia bliższego, później dopiero dalszego, a na końcu i, a po nim o. One trafiają na koniec w tej właśnie kolejności. Poznajmy jakiś przykładowy czasownik, w przypadku którego właśnie dwa zaimki zdarzają się często występować. Na przykład donner oznacza to dawać. No i często dajemy coś komuś. Wydaje mi się, że to jest idealny czasownik. A więc donner quelque chose à quelqu'un. Dawać coś komuś. Spróbujcie zatem, korzystając z tej flagi chorągiewki, stworzyć takie zdanie: dajesz mi go. Tu me le donnes. Tak naprawdę wystarczy tutaj znać odpowiednią kolejność. I tyle. On daje ją im. Il la leur donne. Dajemy mu je? Nous le lui donnons. Uwierzcie mi, że z czasem usłyszenie nieodpowiedniej kolejności od razu wywoła u was sygnał, że coś się nie zgadza. To jest jedna z tych rzeczy, które są całkiem wdzięczne wraz z dalszą nauką. Nie musicie tego wkuwać na blachę w pocie czoła. I zanim przejdziemy dalej, nie róbmy z tego osobnego wyzwania, co kiedy mamy zarówno przeczenie, jak i występowanie dwóch zaimków. To też wiecie, tutaj nie ma nic nowego. Ostatni przykład brzmiał dajemy mu je. No więc spróbujmy teraz to zaprzeczyć i powiedzieć po francusku nie dajemy mu ich. Nous ne le lui donnons pas. A więc te zaimki, tak jak brzmiała zasada, są sklejone z czasownikiem, ich nic nie rozłączy, a przeczenie jest zarówno przed, jak i po. No i po sprawie. Mógłbym już skończyć, ale nie mogę się powstrzymać. Mam dla Was jeszcze pewne ciekawe bonusy. Tak się składa, że w pewnych czasach w języku francuskim, na przykład passé composé, czas przeszły złożony, bardzo często używany, pojawia się tak zwany czasownik posiłkowy. A więc zamiast mówić je vois mes voisins, tak jak już to zrobiliśmy w pierwszym przykładzie, powiedzielibyśmy j'ai vu mes voisins. A więc dosłownie mam zobaczone. Hmm, może niektórym to się wydawać trudne, tym bardziej jeśli to zdanie jest bardziej złożone niż tak proste, ale już śpieszę z wyjaśnieniem, zasada jest dokładnie ta sama. Czasownikiem jest właśnie mieć albo być. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o passé composé, który, jak sama nazwa wskazuje, jest nieco złożony, to i do takiego filmu zapraszam teraz w rogu i w przypiętym komentarzu.
Poćwiczmy zatem i zacznijmy od po prostu przeczenia. Nie widziałem moich sąsiadów. Skoro mówiliśmy j'ai vu mes voisins, to teraz powiemy je n'ai pas vu mes voisins. A więc przeczymy czasownik. Jakim jest tutaj słowo avoir, czyli mieć. A to vu zostawiamy w spokoju, tego się nie czepiamy. On nie widział mojego sąsiada? Il n'a pas vu mon voisin. Teraz występowanie zaimka. On go widział. Il l'a vu. A więc znów, jeśli zaimek, no to jest przed czasownikiem i jest z nim sklejony. Zasada jest ta sama. A dlaczego się skrócił? No bo napotkał samogłoskę. Wszystko się zgadza. A teraz z przeczeniem. On go nie widział. Il ne l'a pas vu. No to na końcu jeszcze dwa zaimki. Wróćmy do czasownika donner, a więc dawać. I powiedzmy, dałeś mi go. Tu me l'as donné. Czyli znów wszystko w porządku. No to teraz bonus drugi. Nie ma kłopotu z oznajmieniem, o tym mówiliśmy cały czas. Z pytaniem też nie będziecie mieli kłopotu, bo wszystko wygląda tam dokładnie tak samo. Ale co z trybem rozkazującym? Co kiedy rozkazujemy? Rozkaz w języku francuskim wygląda nieco inaczej, kiedy jest negatywny, na przykład po polsku nie rób tego, a inaczej, kiedy jest pozytywny, czyli rób to. Zacznijmy od tego negatywnego, bo on jest znacznie prostszy. Wszystko bowiem wygląda dokładnie tak samo jak w oznajmującym. Tyle, że nie ma tego pierwszego zaimka, bo tak właśnie wygląda francuski tryb rozkazujący. Nie mów. To po prostu ne dis pas. A więc przed i po. A, co się będę powtarzał, już to sami doskonale wiecie. No to dodajmy do tego zaimek. Nie mów mi. Ne me dis pas. A teraz dwa zaimki. Nie dawaj mu go. Ne le lui donne pas. Nieco trudniejszy może być ten pozytywny. Mam nadzieję, że uda mi się to odpowiednio uprościć, abyście zrozumieli to od razu. Tak naprawdę są tam tylko dwie różnice. Przeczenie tam nie może wystąpić, bo tak jak powiedzieliśmy, jest to pozytywny rozkaz, na przykład zrób. Tam nie może być przeczenia, o tym już mówiliśmy. Tu są tylko te bez przeczeń, a więc jedyne co może wystąpić to zaimek. No i właśnie tych zaimków się tyczą te różnice. Pierwsza polega na tym, że zaimek nie występuje już przed. Występuje po czasowniku, a także między nimi pojawia się tak zwany łącznik, czyli taka mała kreseczka. Na przykład regarde-le zamiast le regarde, tak jakbyśmy to ułożyli w szyku w każdej poprzedniej sytuacji.
A druga różnica polega na tym, że tam, gdzie wcześniej mówiliśmy my oraz ty, tutaj powiemy moi oraz toi. No i to wszystko. Gdybyście chcieli powiedzieć spójrz na mnie, powiedzielibyście regarde moi, a spójrz na niego regarde le. Dlaczego le? No, regarder, czyli spoglądać, oglądać, to jest zwykły czasownik, po którym od razu następuje kontynuacja. Regarder quelque chose albo regarder quelqu'un, czyli dopełnienie bliższe, czyli używaliśmy wtedy le, la. Nie ma kłopotu. Powiedz mi. Dis-moi. Powiedz mu. Dis-lui. Po słowie dire, czyli powiedzieć, następuje a. Dire à quelqu'un, powiedzieć komuś. Dlatego właśnie powiedz mu to dis-lui, a nie le. To jest dopełnienie dalsze, a nie bliższe. A teraz wisienka na torcie, czyli co kiedy mamy pozytywny rozkaz i dwa zaimki. Na przykład powiedz mu to. Skoro słowo brzmi dire quelque chose à quelqu'un, powiedzieć coś komuś, to powiemy dis-le lui. Czyli znów patrzymy na kolejność. Ta kolejność z chorągiewki się nie zmienia, tyle że ma tutaj swój udział ta nasza zasada związana z łącznikiem. Skoro dwa zaimki, no to i dwa łączniki. Wszystko będzie tymi łącznikami połączone. Daj im ją. Donne la leur. Powiedzcie mi ją, na przykład prawdę. Dites la moi. Co prawda moi i toi nie było w tej chorągiewce, zapamiętajcie, że w tym przypadku znajdą się one na końcu zdania, a nie tak jak my i ty na samym początku. Mam nadzieję, że wyczerpałem temat. Oby ten film komuś pomógł, bo trochę się nagadałem. Zerkajcie do przypiętych komentarzy, tam zawsze wstawiam jakieś bonusy lub poprawki, wyjaśnienia. Warto tam zaglądać, a z wami się już żegnam. Do zobaczenia. A bientôt.